Patrząc na rodzinę Gumballa, na pierwszy rzut oka można stwierdzić, że się kochają. A co jeżeli ci powiem, że Nicole tak naprawdę nienawidzi Richarda i jest z nim tylko dlatego, aby jej dzieci miały normalnego ojca? I brzmi to tragicznie, ale w tym odcinku powiem ci o tym smutnym i jakże ciekawym fakcie, który mogłeś nie wychwycić z odcinka Gwiazdka. Zapraszam do oglądania. Odcinek Gwiazdka opowiada nam historię bezdomnego, który uważany jest za świętego Mikołaja. Aczkolwiek Nicole uważa, że raczej nie jest on świętym Mikołajem, gdyż po prostu on nie istnieje. Od lat nie dostała prezentu, o który go prosiła co roku. Święty bezdomny jednak okazuje się być Mikołajem i każdy jest szczęśliwy, bo uratowali święta. I Nicole pyta się Mikołaja, dlaczego przez tyle lat zlewał jej listy. A ten odpowiada, że listy, które mu wysyłała, szły na biegun południowy, a on mieszka na północnym. I ten wąsacz ją okłamał. To bez znaczenia, gdzie wysyłasz listy do świętego Mikołaja, bo on i tak je w końcu dostanie. W końcu jak zdobył jej listy? Musiał je mieć, ale nie chciało mu się dawać aż tak trudnego prezentu, gdyż ciężko dać komuś coś tak cennego, co Nicole sobie wymarzyła. Ale co ona sobie wymarzyła? Kochającą rodzinę. I po części to otrzymała, a po części nie. Ale skąd te info, że nienawidzi ona Richarda? Już tłumaczę. Wszystko jest wyjaśnione w prezencie. To jest kochająca rodzina, a tam nie ma Richarda. Nicole nie kocha swojego męża i jest nim tylko dlatego, że przez całe życie nikt jej nie dał miłości, przez co zakochała się w pierwszym lepszym króliku, który okazał się szczery wobec niej. I tak, możemy to potraktować jako teorię, ale twórcy Gumballa są geniuszami, więc mogli dać nam taki smaczek, specjalnie dla kogoś takiego jak ja, który to wychwyci i chwilę pomyśli. Teoria brzmi ciekawie i być może Nicole boi się Richarda, że gdyby mu powiedziała, że ma zacząć pracować, to ten by ją zostawił i wiecie, dzieci by nie miały ojca. W sumie i tak go nie mają. Ale o tym może kiedy indziej. I jest to taki przykład rodziny, która występuje w naszym prawdziwym świecie. I jest to piękne, jak Gumball pokazuje nam prawdziwość i za to go kochamy. Przyznam szczerze, że ten odcinek był jednym z ciekawszych odcinków. Mamy pokazane tutaj mnóstwo emocji i taką dziecięcą radość z tego, że Mikołaj istnieje. I fakt, fajnie jest myśleć, że istnieje ktoś taki jak Mikołaj, czyli daje nam prezenty, daje nam to, czego chcemy wtedy, gdy jesteśmy grzeczni. Ale fakt jest taki, że Mikołaj istnieje tylko w naszej głowie. I to jest fajne, gdyż mamy motywację, aby być dobrzy. Przynajmniej tak mi się wydaje, gdyż prezent za to, że nawet staramy się być dobrymi, a nie zawsze tacy jesteśmy, to takie trochę oszukiwanie, chociaż każdy to odbiera inaczej. Więc, czy Nicole faktycznie nienawidzi Richarda? Ciężko to stwierdzić, ale patrząc na ich związek można się wydawać, że faktycznie tak jest. Nicole nigdy nie wyzywa Richarda, nigdy na niego nie krzyczy. Wiadomo, są przypadki, w których jest wręcz zmuszona do tego, ale Richard jest po prostu, no, no nie jest za dobrym ojcem, trzeba to powiedzieć wprost. I o tym powstanie inny materiał, w którym bardziej głębiej wam to przedstawię. I to tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Elo elo.